Witajcie, siemacie, z tej strony Sonic1994PL i w tym oto gameplayu, nie patrzcie na ten dół, on jest okropny. Jeszcze tego nie zdjąłem z tego czasu, Boże, zapomniałem o tym kompletnie, że to tutaj jest, nie? Driver 3 na PS2 będzie dzisiaj pokazywane, przedstawiane w formie takiej małej oceny. Ani to nie będzie recenzja, ani to nie będzie wspominka, ponieważ tej gry do tej pory nie zrobiłem. Pamiętam tylko, że jakimś cudem udało mi się dobić do drugiego miasta, czyli do miasta Nicea. Pierwsza akcja, jaka się dzieje w tej grze, to jest Miami, natomiast druga jest Nicea. Trzecia część jest to Istanbul, czy Stambuł, czy Konstantynopol dla Europejczyków, jakby się tak uprzeć. Pokażę tą grę mniej więcej. Będę ją oceniał tak moimi kryteriami. Pamiętam tą grę doskonale, jak mój kumpel grał w to na PC-cie, ponoć najgorsza wersja chyba w ogóle, jaka się pojawiła. A jako że niedługo ta gra będzie miała swoje niechlubne 15 lat, no to postanowiłem tą grę wam przybliżyć i pokazać, osądzić jednoznacznie, jak z tą grą jest, bo są bardzo różne opinie. Niektórym się bardzo podoba gra, bo jest może i zagliczowana i śmieszna, a z drugiej strony krapik. Dosłownie krapik. No to jedziemy. Mamy tutaj ikonkę w menu konsoli od Drivera trójki. Jakiś czas temu zacząłem w to grać, ale nie zacząłem tak grać porządnie jak na PC-cie kiedyś swego czasu. Także jedziemy od razu. Będzie to jeden z eksperymentalnych gameplayów. Będzie to jeden z eksperymentalnych gameplayów, ponieważ zobaczmy sobie to intro, chociażby nie pamiętam, jak ono wyglądało. Ponieważ gra przez wielu jest okrzyknięta mianem strasznego badziewia. Aczkolwiek nie wszyscy podzielają to zdanie, bowiem znajdą się tacy, co po prostu lubią ten tytuł razem z wiadomo jakimiś tam innymi grami z otwartymi światami, nie wiem, można powiedzieć Mafia, GTA, Scarface czy tam inne tytuły w tamtym czasie.
Mamy kilka trybów i się zajmiemy tym najważniejszym, czyli Undercover. Swoista fabuła w tej grze. Niepodzielnie jest to gra, która w tamtym czasie, rok 2004, w połowie generacji szóstej miała sprawić, że rynek będzie to hulał jeszcze bardziej na punkcie właśnie tej gry. Niestety nie do końca się to sprawdziło. Z jednej strony mamy dosyć eksperymentalny gameplay, Tanner, który jest wiadomo postacią, którą możemy tutaj się nią poruszać, i to samochodem, i to na pieszo. Ale niestety poruszanie tą postacią z buta jest koślawe, koszmarne i okropne, po prostu mówiąc. Cutscenki za to wyglądają całkiem ok, nie wyglądają jakoś strasznie, chociaż już dzisiaj mogą trącić myszką ze względu na te plastikowe chociażby modele postaci. Wydaje mi się, że wtedy robiło to małe, małe wrażenie w stosunku do GTA, które miało, wiadomo, te cutscenki w czasie rzeczywistym i były one takie mało dopieszczone jak tutaj. To jednak no Driver trójka dzisiaj bardzo,
Baby, now you're gonna squeal for real.
bardzo odstaje, że tak powiem. Jakąś tam misję mam zaczętą, nie pamiętam już którą. W każdym razie czuję tutaj Drivera dwójkę.
It got messy. Bacchus took a hostage, so there's me waiting on backup, keeping Tanner from going in and grabbing Bacchus out on his own, when the situation comes to a head.
Przynajmniej odrobinę czuję. No ale wiadomo, w lepszej trochę oprawie graficznej w stosunku do dwójki. I chyba pamiętam tą misję, bo kiedyś u mnie właśnie Maksiu grał w to. Na pececie, właśnie o nim tutaj mówię, że Maksiu grał na pececie w to, od niego pożyczyłem grę i nawet, nawet mi się podobała, nawet. Aha, już kojarzę tą misję. Dobra. Przynajmniej chyba kojarzę. Mam chyba takie wrażenie, że Tanner chodzi wolniej niż idzie do tyłu, niż się cofa. Co to było? Okej, bez sensu. Teraz jak tu się wyciągało broń? Kurde, ja nie pamiętam. Aha, R1, dobra.
To co, strzelają i kurde nic się nie dzieje? Nie zdychają? Bez sensu całkiem. Dobra, zdychasz, typie. Gra miała być hitem w czerwcu 2004 roku, a niestety okazała się cholernym niedociągnięciem. Aczkolwiek była taka sprawa jak drivergate, która polegała na tym, że redaktorzy niektórych pism wtedy wydawanych ocenili tą grę zbyt wysoko i oceniali tą grę tak na poziomie 8 na 10, 9 na 10 i były bardzo, bardzo duże, bardzo cholera, bardzo duże narzekania od tej strony, że dlaczego tak redaktorzy wysoko ocenili grę i poza tym cholera jasna. I poza tym, kurde. Od nowa, no nie, wszystko od nowa, jaka lipa. I zwyczajnie mówiąc, nie zważając na glicze, nie zważając na niedociągnięcia i przede wszystkim takie durne rzeczy, które no w tej grze niestety się dały we znaki, no to ocenili tą grę jednak tak dosyć niby dobrze, a się okazuje, że nie do końca, nie? Gra, wiem, że dla niektórych może być do pogrania, bo nie jest aż taka jakaś lipna czy coś, no ale ja tutaj mam już wrażenie, że ta gra jest po prostu niedokończona, jest niedorobiona do końca i przypomina tego Drivera, ale jakoś tak wydaje się być ten produkt niegotowy. Jeszcze cutscenek nie można pomijać. Cutscenek, filmików. Co to za cutscenka? Ale pierdyknąłem w policję. Mimo że sam nim jestem, nie? Sam jestem policjantem. Uciekaj! Typiaro. Ale to, co mogę dość pozytywnie ocenić, to przede wszystkim... Kurde, nic nie widzę. To przede wszystkim fajny model jazdy. Taki bardzo dopracowany, że tak powiem. Jest w miarę realistyczny, czuć ciężar samochodu, dosyć dobrze się skręca, dosyć fajnie się steruje. I fizyka niektórych obiektów jest na całkiem przyzwoitym poziomie, jak na 2004 rok. W tego typu grach, no... Część gier pokazywało od tej strony, aczkolwiek, no mówię, no jest to dla mnie idealny przynajmniej przykład tej gry, że no tutaj jest całkiem na takim naprawdę poziomie, gdzie można by było spokojnie bez problemu to przyznać.
Natomiast reszta, tak jak misje, fabuła jest dla mnie jakaś nieklejąca się, niekonkretna. Niby jest kilku typków, niby jakieś pościgi, niby jakieś porachunki, ale w dużej mierze sprowadza się tak naprawdę wszystko do jednego, czyli gdzieś tam jedziemy, ścigamy kogoś, no tutaj strzelamy. W dwójce chyba nawet nie było czegoś takiego jak bronie. Więc tutaj dopiero twórcy pokusili się o takie małe GTA, aczkolwiek tej grze bardzo, bardzo źle to wyszło. Ale się odbił. I teraz ucieczka. Patafianie. I zaraz gonimy typa na piechotę. Aha, i tutaj będzie ten. No to nie, to już koniec, bo już tutaj gościu będzie miał...
Bacchus. Known driver for South Beach, the most notorious repo gang in Miami. He's tagged as delusional, violent, your regular lovable psychopath.
Word goes out South Beach lost one of their V8s, and every known hitman in Miami's asking for you. 3 hours later, you're walking right down the middle of Collins Avenue, tight with Tico's gang. You cut a deal, Bacchus, but you're not going to give them back their V8. I am.
They'll smell cop and come looking for me.
But I'm getting you a haircut and a new life up north.
The car's in the Gold Coast Hotel. I gotta take it to a warehouse called Nastro's. They're waiting for me.
Come on, Jones. It's not like we're tracking the human genome here. It's simple stuff. I get the car from Tico's and take it back to South Beach. You know they're gonna bite.
They got no driver now, that's true, because you shot him. How many times you gotta shoot someone? We had suits flying in from all over wanting time with Bacchus. Look, Tico's okay, that's a regular crew. But South Beach and Kalita, that's different. You remember the Mexicans that owed her money? They took a bunch of her guys and said they'd shoot one an hour till she canceled her debt.
I remember.
Hour one, bam, the Mexicans shoot the first guy. Hour two.
Things go boom.
No, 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 no. Things didn't just go boom. Kalita went Waco on her own crew. Set the explosives herself. Told them they had 4 minutes to get out. Lomaz is the only one who escaped. The rest, she sent them all to hell.
And sent a message all through South Beach, too. It's why they're so tight. They know Khalid is capable of anything.
So why do you think she's gonna take you in?
Got anything constructive to say?
No.
Okej. Mamy za sobą cutscenki, cutscenki i jeszcze raz cutscenki. Tutaj, jak w poprzednich odsłonach, możemy sobie zapisać powtórkę, sobie ją wyświetlić, ale nie będzie mi to konieczne do zabawy, chociaż może zobaczmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Powiedzmy z tej strony. Teraz jakoś kąt kamery. Nie wiem, jak to tutaj zrobić, ale mimo wszystko fajnie, że jest ten detal. Przynajmniej będzie można sobie jakiś tam mniej więcej pokaz na jakiś tam czas zrobić. Gdyby chciało mi się jeszcze kiedyś z tej gry nagrywać coś tam. Nie wiem. A to kamera. First person. O. Czekajcie i teraz... Nie, okej. I ja bym chciał to sobie odpalać o z tej strony, żeby to tak było. Bo chyba tutaj w tej odsłonie możemy mieć widok z pierwszej osoby. Więc nawet by to źle nie wyglądało. A jeszcze bym zobaczył, jak to wygląda z kąta w środku samochodu. Aha, no tak, no takie coś by było. No dobra, ja tutaj nie będę już kombinował za bardzo. Exit. I jedziemy dalej, tak? Jeszcze zróbmy sobie jedną misję, zobaczmy, jak ta gra dalej wygląda. No mówię, no miał to być hit, a niestety gracze bardzo, bardzo, bardzo rzucili się na tą grę negatywnie. Strasznie. I do dzisiaj w zasadzie się tutaj, no mówię, no nie zmieniło się specjalnie dużo. Dobra, jedziemy do jakiegoś hotelu. Już nie pamiętam, która to misja z rzędu jest. No ale powiem wam, że jako małe, wiadomo, małe urozmaicenie do typu gier sandboxowych z otwartym światem, z misjami, gdzie możemy się rozbijać samochodami i tak dalej. No jest to swego rodzaju eksperyment dla każdego z nas i no mówię, no wy, jeśli nie chcecie grać w to, to chociaż możecie zobaczyć ten film, a jeżeli chcecie się przekonać, to ostrożnie bym się skłaniał ku wersji albo PS2, albo Xboxowej. Xboxowa ponoć chyba najlepszą wersją jest. Natomiast nad wersją PC-ową ja bym się nie zastanawiał, bo to jest straszne gówno. Strasznie słaba ta wersja jest.
I ją możecie znaleźć tylko w wersji pudełkowej. Wątpię, żebyście ją sobie zdobyli na Steamie czy gdzieś, bo no ta gra na Steamie to chyba byłby jakiś jeden wielki żart. Jak już z tej strony. Także no, szkoda. Mógł to być solidny konkurent GTA, niestety nie udało się. Najpierw na początku, cholera, najpierw na początku Driver 1 i 2 niszczyła wszystko, bo nie było GTA tak mocnego. GTA 1 i 2 nie dorastała w zasadzie do pięt Driverowi, dopóki trójka się nie pojawiła, to już praktycznie Driver zszedł dosłownie na daleki plan. Dosłownie. I to widać, zwłaszcza po tym, jak trójka nie przyjęła się, nie? Driver 3. Nie przyjął się specjalnie. I bardzo kiepsko się sprzedał. Mimo że na PS2 dostał platinum, nie? Więc coś tutaj może być na rzeczy. Tylko teraz jak ja mam tutaj wjechać? Czy wejść po prostu? Ja tu dużo nie widzę, wiecie, ale spróbuję jeszcze wjechać z tamtej strony. A nie, dobrze, tutaj mam wjechać. No, okej. Jak się wysiada z pojazdu? R1 czy L1? Dziwna sprawa. Tylko że teraz tak, ja nie wiem, czy ja dobrze wejdę. Chyba na pewno nie. Do środku hotelu mam wejść, tylko teraz nie jestem pewny jak. Czyżby tymi schodami? Nie wiem. Aha, dobrze, tutaj, no. Okej. Także sterowanie tutaj tym Tannerem to jest jakiś dramat dla mnie. Ej, nie tak miało być. <laughs> A R2 co się robi? Nie wiadomo. Dobra, tutaj wchodzimy. W ogóle nie pamiętam tego zadania, żebym ja... A nie, dobra, przypominam sobie. Tutaj winda. Pewnie gdzieś. Jak się tu idzie? Jak się tu idzie? Nie wiem, zobaczę do góry. Oj. Kurde, Tanner, idźżeż. Oż ty. Czyli na drugie piętro trzeba było wejść. Headshot! In your face, bitch.
Ale przyznam wam się szczerze, że muzyka w tej odsłonie jest całkiem dobra. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że w wielu grach takich bardzo przeciętnych nagle okazuje się, że tylko muzyka jest chyba najmocniejszą stroną tej gry, a reszta to jest słabiutkie główienko. Nie wiem, z czego to się wywodzi. Kurde, nie pamiętam tego zadania. Tak ogólnie to ja mam poradnik do tej gry z PlayStation Magazynu, z PS2 magazynu, ale kurde, jakoś tak nie wiem, gdzie ja go podziałem, będę musiał sprawdzić. Ale no mówię, no gra się w to co najmniej naprawdę tak sobie. Nie wiem, naprawdę. Aha, dobra, trzeba po prostu na górę się dostać. Spoko. Może to by było w sumie do przewidzenia, nie? Jeszcze mnie policja goni. Jak ja w zasadzie jestem tajnym policjantem, więc ja tego do końca nie rozumiem. No ale dobra. Powiedzmy tak. Jest to dla mnie bardzo dziwne. I teraz tutaj na dół po schodach, tak? Aha, chyba tak. O cholera. Kto do mnie tu strzela? Aha, to te typy. Może mi się uda. Kurde, nie uda mi się. No dobra, to jestem jeszcze tylko ciekawy, gdzie mnie wysadzi po przegranej. Jak na sam początek, to do widzenia. <laughs> Okej, przewidziałem przyszłość. Dobra, słuchajcie. To będzie na tyle z Drivera trójki. Czy graliście w ten tytuł? Dajcie mi znać. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii na ten temat. No tak jak mówię, no dla mnie gra jest, mówię, do pogrania, ale nie jest jakimś wybitnym arcydziełem, bo nim nie jest, więc tutaj raczej pozostanie, raczej ocenić tę grę jako bardzo słabiutką, ale no można zagrać, nie? Można zagrać chociażby z ciekawości. Tak bym to określił. Dobrze, to w takim razie dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym gameplayu. Coś fajnego też się wymyśli.